Dobra, odłożę najcenniejsze rzeczy.
Latają pigmeny, no.
Yy, dobra, dobra, nie łap mnie za słowa.
<laughs> Latają pigmeny, no, no, no.
Dobra, skoro dawno na tej mapie nie byłem, to idę ją pozwiedzać. Podobno tu gdzieś był blisko mob spawner szkie... Nie szkieletów. No, szkieletów to widzieliśmy.
Pająków.
O! Idę właśnie z meczykiem na wyprawę. Jakbym nie wrócił, wyślijcie listy gończe.
Na pewno.
Interesuje mnie tamto pole grzybków.
Zbieraj.
Oj.
Proszę.
No i o to chodzi.
E, a ja się mogę czymś zająć?
Zajmij się
Bunkier przeciwko gastom, please.
i wydobywaniem kobla. I tu będzie równocześnie nasz domek, to zaraz się odznaczy.
Wiesz co? A mogę bunkier przeciwko gastom w podziemiu zrobię. Tam, gdzie ja budowałem normalnie bunkier.
A ty w ogóle Ty raczej tego nie pamiętasz, skoro to było...
Wszystko będzie...
Ej, coś mi się zda...
Ale nie, no pamiętam, bo ja...
A, nie mam Optifine'a.
Nie, ja pamiętam niektóre kawałki, ale nie wszystko.
Mhm.
Wiesz, takie bunkle piękne jak budowałem kiedy.
Znalazłem twierdzę.
Na serio?
Tak mi się zdaje.
Dawaj Blaze'a, różdżkę znajdź. Yy, różdżkę Blaze'a, te wiesz, wiesz.
Tak wiem.
Potem.
Poczekaj. Tak, to twierdza. Widzę neterową y, cegłę. Tylko jak tu jest niebezpiecznie. Nie, tak dość...
A masz kilo?
Y, wziąłem tylko ze sobą miecz. Ale się pobawię z pigmenami może.
Nie, bo one wtedy mnie zaatakują.
Nie, tylko mnie. Są...
No. Bądź twardy jak żelki z Biedronki.
Ale one są mięciutkie.
Na pewno! Przecież mamy tu Biedronkę. A Kacper jeszcze w Biedronce nie był.
Byłem wczoraj.
O, wczoraj! Brawo, po frugo pewnie.
Nie kłam.
Tak, ludzie, wiedzcie, my lubimy frugo.
Kto nie lubi frugo, ten jest dziwny.
Tak, tak, Kacper bardzo śmieszna.
O, mamy dynię. Hardcore.
Yy, Z W, Z W, Z W. Yy, czekajcie, czekajcie.
Gdzie on tu jest? Nie sika się pod drzewem. Dobra, zobaczmy, co on tu wymyślił. <gasps> Kaktus urósł. Hardcore.
Natury technicznej, przepraszamy. Nie natury technicznej, tylko techniczne. Kacper, słyszysz mnie teraz dobrze?
Spoko.
No, mikrofon, mikrofon mi się połamał.
Ta, ta, ta. Ja nie mogę, jakiś ciebie nobek. Coś chciałem zrobić. A, piasek.
Yy, cześć, pigmeny.
Nie, ja chciałem piasek wziąć. Bo kaktus nam urósł. Jak ładnie. Jaki ładny.
Zostaw kaktusa. On jest mój. Złapałem. Hyc. Ej!
Ja. Pigmeny cię gonią!
Niech się ponadziewają na tego kaktusa.
A, a my przychodzimy, patrzymy, a tu gastek na tego kaktusa.
Ale mamy już jedną farmę.
O, otworzył
Okej. I tu postawi się o.
trzcinę, tak jak u mnie oczywiście, na świecie. Tylko że ja nie mam w netherze.
Hehe.
Tylko mam taki domek. On ze mnie... To jest plagiat. Pamiętaj, plagiat, to jest ze mnie wszystko.
Oj tam, oj tam. To jest i tak... Ej! Zlagowałeś mi się. Okej, co tu można teraz porobić? Ej, było napisane dokładnie, ile tego żelaza jest? Ej, ja pójdę na te szkielety trochę porozwalać, okej? Wezmę sobą netherrack i miecz. Jesteś? Gościu, by cię nie słychać. Halo? Kuba?
Halo? Słychać?
O, ale ci przerywało. To jest No teraz cię słychać, o.
A teraz?
Dobrze jest.
O. Pff. To ja będę budował tą farmę tych roślin, no Jezu. Arbuzów. E, Kacper, masz Minecrafta po polsku? <gasps> Gast we mnie strzela!
Słyszę was.
Dymit!
Gdzie on jest?
Kac...
Muszę go...
Ko... Jezu. Wy... Wyłączamy zaraz potworki, Kacper.
Oj tam, oj tam, nie będę wy...
W następnym parcie ludzie wyło... Kacper, ile...
O, laga mam.
Ile trwa odcinek?
Oj, laga mam.
Ile trwa odcinek już?
Nie wiem.
Wiesz, bo mnie się daje, że zaraz pożegnamy widzów i będzie part drugi.
A nie musimy się przecież żegnać. No co jest? Mi...
Podzielimy to na party?
Raz.
Ale y, będzie mała przerwa, kiedy zmieniamy part. Wiesz czemu?
No czemu?
Żeby wyłączyć te potworki.
Nie wyłączamy ich, bo wtedy będzie... Mi się...
Lew?
Nie, ja na razie muszę to jakoś zrobić, wykombinować tak, by żeby mi się nagrywanie nie wyłączyło. Okej, yy, i szybko się za...
A wyłączyło się?
Właśnie... Okej, zalogowałem się.
I włączo...
Teraz jest włączone.
A było wyłączone.
O, właśnie widzę Gasta, który się fajczy z, w lawie.
Y, y, ludzie, nie dziwcie się jak Dymet gast we mnie strzela, ale co tam budujemy, kiedy... Budujemy pod presją, gast w nas strzela.
Ja tutaj sobie walczę z Gastem.
Mama?
Ile woda idzie maksimum kratek? Osiem, co?
Chyba tak.
Gast we mnie strzelił! Pomocy, Kacper! Kacper!
We mnie strzela!
Prawie się zapalił. I we mnie strzela gast.
We mnie też. Ja tu właśnie z nim prowadzę wo- stan wojenny.
Nie. A pi...
Jest wojna w internecie. Jak to powiedziano. Ej, no ja zaraz padnę. O, leć sobie tam, tak, grzeczny gast, którego nie lubię. Głupie pigmeny warczą mi tu. Au!
Ja się z niczym nie biję, ja pokojowo nastawiony, dopóki komputera mi nie naprawię. Kacper, twoje kaktusy to w ogniu, ale to gwoli ścisłości.
Dobra, niech się spawnują te szkielety, jak ty to mówiłeś. Dobra, spawnujcie się. Aj! Już kostek się zespawnował. Gdzie on jest?
To się kameruje już?
Ej. Kostek nam zniknął.
Kacper, słychać? Nie?
Słychać, słychać.
A kameruje to się?
Ej, już od dawna? Ja muszę szybko coś zjeść. Ui!
A ja pożyczam jeden link.
Wiem, z czego możemy zrobić podłogę. Ej, mów głośniej, bo ja mikro podgłosiłem. Nie idź tam, tam jest gast.
Gdzie tu?
Widziałem gasta. Właśnie tam.
No ty się nim zajmij. No Jezu, załatw...
On w nasze kak- on nasze kaktusy strzela, nie?
Za...
Kaktusy. Ocalę was. A won!
A, a ja je właśnie rozwaliłem. I się spłonęły. Żartuję. Ej, ej, już są wszystkie.
Gasić, gasić kaktusa, gasić. Bo jeszcze nie urośnie.
Ej, co my?
Aj! Znowu dostałem. Ten gast ma chyba A D H D jak ty.
Nie?
Idę do tego gasta. O, krzyż!
Gdzie jest krzyż? Gdzie?
U ciebie w domu. Ty, Kuba, weź mów głośniej, bo ci znowu mikro przerywa i tak dalej. Ej, gaz mi zniknął. O matko! Wystraszył mnie. Mamy kolejne zadanie, widzę magma, Kubę.
Mamasz? A słyszysz mnie?
Słyszę, kolejny gaz wybuchł.
Papi.
Nie. Ty, ja zaraz spadnę, bo mnie by spajczył gast.
Gdzie jest?
Ej, gdzie jest ten gast? Bo go nie widzę. O, tu jest troszeczkę T N T.
Dobra. Bardzo ciekawe, intrygujące wręcz.
Dobra, widzę gasta.
Ej, z czego my jeszcze z Let's Playa będziemy nagrywać? Z jakiego survivalu?
Myślę, że na pewno z Minecrafta. Zna- Mamy kolejne zadanie, widzę magma, Kubę.
Ej, y, wiecie ludzie, może my jeszcze będziemy nagrywać zwykłego Let's Playa?
No, to jest pewne.
No.
Tylko ja będę musiał co chwilę mapki zmieniać.
A tam Kacper, nie denerwuj się. Ważne. Ej, może zróbmy konkurs, że ten, kto coś tam wymyśli, będzie mógł z nami nagrywać.
No ja chyba jeszcze trochę za wcześnie na te konkursy i tak dalej.
No tak, jeśli YouTube będziesz miał partnerstwo.
No, czyli jeszcze trzy filmiki. Akurat będą chyba trzy.
Z Minecrafta. Jak my je dzisiaj nagramy?
Już nagraliśmy, już chyba mamy nagrywanie pół godziny. Oj, poczekaj.
Na pewno, bo ja gdzieś tak o... Ej, nagrywaliśmy gdzieś tak o dziewiętnastej, my chyba już mamy z godzinę.
Nie, gdzieś tak o dwudziestej pięćdziesiąt. Nie, dwudziesta trzydzieści gdzieś tak, plus pół godziny mamy.
No tak, no to będzie podzielone na te... Na kilka...
Ej, Kuba, ja idę nam o, odznaczyć zadania. Nie, bo już mamy chyba dwa zadania. Fabrykę kobla.
E, ca...
Dobra, gdzie ja jestem?
Tylko zasadzić.
A, weź mikro.
Ty mi tu... Co?
Ci przerywało.
A już nie?
No już nie.
Przepraszamy.
Yy, dobra, gdzie tu jest?
E, czekajcie, bo mi się znowu mikro połamał.
Nie to. Odkryj netherową twierdzę, to odkryłem. Yy... Znajdź magma kubę to też. I gdzie to było? Zrób y, farmę cobblestone'a. W... To mi jedno... Wiem, że na pewno nie będziemy mieli.
E, a wiesz, że ja... Ja cię nie słuchałem. Ja naprawiałem mikrofon.
Y, nie będziemy mieli jednego zadania na sto procent.
Czemu?
Y, bo nam zniszczono brzozę. A trzeba, a trzeba y, mieć jeszcze brzozę.
E, widzowie, nie, napiszcie w komentarzach, czy się nie pogniewacie, jak wygenerujemy sobie jedną brzozę przez giwę.
Oj tam, oj tam.
Właśnie napiszcie, czy się, czy się nie pogniewacie, dobrze?
Ty, gościu, ja mam na razie y, jednego, nie, dwóch, pisze mi, że dwóch, a mam jednego. Widza.
Co?
To, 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 to jest dziwne, przyznaj.
Nie wiem. Jakiś bo...
Ty, jak ty masz na YouTube?
Chodzę do skrzyni, a ona się otwiera.
Bo ja ją otworzyłem.
Czary!
Okej, tu mam te pigmeny. No to my zaraz pewnie skończymy. W pierwszym odcinku podzielonym chyba na trzy party, ty albo na dwa, y, zrobiliśmy
Praktycznie nic.
trzy zadania.
O Jezu. Ale dużo. W drugim odcinku.
A na sam... O, już mamy pierwszy level.
E, drugi odcinek będzie zaplanowany. Jeszcze zrobimy zwykły let's play dzisiaj.
No w to... No w to nie wątpię.
Ale na...
W to nie wątpię.
Nie wątpisz?
Nie wątpię, nie wątpię, nie bój się.
Czyli dzisiaj może nagramy jeszcze.
Albo znajdę, albo znajdę jeszcze jeden, y, jakąś jeszcze mapkę.
E, możemy dzisiaj jeszcze Margo... Ej, piszcie nam w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy nagrywali więcej.